No i cześć, witam w krótkim vlogu z boksu tropikalnego, naprawdę w krótkim, bo jest tu ponad trzydzieści pięć stopni, można ducha wyzionąć, ale obiecałem Wam, że pokażę, jak kwitnie papaja dębolistna, więc z obietnicy się postaram wywiązać. I tu właśnie widzicie taki egzemplarz papai dębolistnej. Jest to egzemplarz męski, bo potrzebne tu są rośliny męskie i żeńskie, żeby doszło do zapylenia. Na męskich owoców niestety nie będzie nigdy, za to na żeńskich powinny być. I tak się jakoś złożyło, że z setek nasion, które wysiałem, wykiełkowały tylko trzy i są dwie żeńskie, jedna męska. No, najlepsza możliwa konfiguracja, jaką sobie można by wyobrazić przy tak małej ilości roślin. Jest mnóstwo kwiatów, trzymam je tu w boksie, żeby trochę przyspieszyć, bo były spóźnione w stosunku do żeńskich. <clears throat> No ale się udało, rozwinęły się pierwsze kwiaty i tak właśnie one wyglądają. Zrobię Wam zbliżenie. Tu właśnie wyraźnie widać kwiat, który jest zielony, wewnątrz jest pyłek, także wystarczy go zerwać, obrać z płatków i można bezpośrednio zapylać. Kwiaty męskie są w takich gronach na dłuższym takim, takim właśnie tym. Za to kwiaty żeńskie z kolei nie. I tutaj właśnie obok mamy sztukę żeńską. Ta kwitnie najbardziej, druga ma tylko jeden kwiat. Jest to papaja dębolistna, jak widać po liściach. I liście jeszcze są małe, wierzcie mi, że są małe. No ale wracajmy do kwiatów, tak właśnie one wyglądają. Takie kieliszki, dzwonki. W środku widać tą część, którą właśnie zaraz będę zapylał. Jest ich kilka. No i liczę, że któryś złapie. Właściwie to jestem niemalże przekonany, że któryś powinien złapać bez jakiegoś większego problemu. Kwiaty pojedyncze, choć widziałem, że gdzieś tam w sieci, w różnych filmach wideo, że starsze osobniki mogą mieć ich więcej na jednym takim właśnie, na jednej gałązce, ale nie tak dużo jak w kwiatach męskich. Drzewko takie już wysokości człowieka z doniczką. W małej doniczce uprawiam, żeby nie przesadzić ze wzrostem. W przyszłości będzie uprawa szklarniowa i to gdzieś chyba pod ścianą, żeby mi to cienia nie robiło, bo jest to naprawdę olbrzymie drzewo. Tak, żeby ten cień się gdzieś tam na ścianie odłożył ewentualnie. W gliwickiej palmiarni rośnie jedna sztuka, nie wiem czy męska czy żeńska, ale tylko jedna, więc i tak owoców nie będzie. No i jest to naprawdę potwór. Pień jak pień dębu, można to ciąć, z tego rośnie prawdziwe drzewo z drewniałym pniem. Można to ciąć, to nie jest jak papaja, która rośnie w kształcie palmy i ten pień wcale nie jest aż taki gruby, choć jest gruby w tych papajach, które rosną wiele, wiele lat. Zobaczymy, co z tego będzie. Liczę na owoce. Owoce powinny być pomarańczowe w paski, wielkości mniej więcej śliwki. Smak mi nieznany, ale wierzę w to, że się zapyli i że będzie można coś skosztować, chociaż przypuszczam, że jeżeli chodzi o smak, to szału nie będzie. No ale nasiona chociaż może będą.
Także tą sztukę i drugą żeńską znoszę za chwilę na dół, postawię w oknie południowym, południowo-zachodnim, czy jakie to tam jest. Tam będzie trochę ze słońca korzystać, muszę przyzwyczaić do słońca, bo gdybym teraz wyniósł na dwór, to zjara od razu, bo liście były tutaj w cieniu i nie są przystosowane. Tyle dzisiaj, piekę się tutaj już niesamowicie, więc zmykam. Na razie, trzymajcie się, na razie, cześć.